Like a track me, mm. Run that bitch up like a track me, mm. Give me the pack and I might take that. She got a fatty, I might take that. Give me your addy, we pullin' up to your better, then we gon' put it the red, we go click clap.
Yo, cześć, siemano, ja, ja, e, witam was na kanale ProGamers. Oj, mam źle ekran odwrócony. I e, witam was na odcinku z Among Us, więc e, lećmy już, przejdźmy w sumie już do od, samego odcinka. E, po dosyć długiej mm, przerwie na moim kanale, w ogóle zobaczmy, gdzie mam taski. Tutaj mam taska. O, proszę bardzo, impostorowie rage quitnęli. Odłączę, bo e, po co? Będziemy grali sobie na Polusie. Mam nadzieję, że nie będzie tego. No, oczywiście. Po co ludzie dają tego speeda? Nie rozumiem. E, a można normalnie pisać? Nie, że tak. Mm. Crewmate, okej. Ja tam chcę być crewmate'em. A właśnie, są kluczyki? Nie, nie mam kluczyków. E, idę do laboratorium. Boże, jak nienawidzę grać na speedzie. Minus dwanaście. Dobra, ten task zrobiony. Oczywiście. E, muszę iść teraz do Space Rooma. Okej. Okay. Oj. Dead. Jezu, to pisanie. Occasion. Back. Questions. Where? No to skip. Mm, to skip, bo nikt nic trafi. No, no, nikt nic nie powiedział. Ale trudno. E, dobra, to lecimy. E, czy mam tu jakieś taski? Oczywiście. Oczywiście. Będę ląda. I lecę robić. O, dobra, już nie trzeba. Emergency meeting, dobra. No właśnie. U.
No i kurde. Okej, zaufajmy mu. Zaufajmy. Każdy praktycznie na niego zagłosował oprócz tego samego mojego dał chyba skipa czy coś. Czy jest impostorem? A, nie wiadomo. Nie był. Okej, bo jest jeden impostor. Um, ja tutaj robię taska. Taska to. Do komunikacji. Zaraz pójdę na kamery. Na kamery. Um, tutaj mam taska. Kabelki. Światełka. O, proszę. Jaki ma nick czarny? Um, żeby nawet było widać, jak zabił. Um, więc tutaj no, nie będzie teraz głosował specjalnie. No dawaj, dziadu. No, wygraliśmy właśnie. Dobra, lecimy dalej. Um, dobra, pójdziemy na scout. Hmm. Oczywiście. Dobra, biorę szary. Um, będę typowym spoceńcem. Let's go. Um, no dawać. Dobra, widzę, widzę. O, i proszę bardzo, teraz się zabawimy. Zabawimy.
Check, check your message.
Ja pierdzielę. E, czy są visual taski? A właśnie, idę sobie upnąć kartę. Czy sfejkować, że kartę sweepam?
Dobra. Raczej nie powinienem być jeszcze osądzany, bo nikt mnie nie widział. Ale zobaczmy. Takie typowe pytanie, gdzie? Yy, czy się dowiemy? Wątpię. Skąd oni to wiedzą? Skip. To jest botami gram? No ja tak. Ja nie wiem, jakim cudem oni się tego domyślili. Może y, razem grają i sobie po prostu gadają. Ech. No, bo oni w takim razie są razem. Mm, Narfo? Pełna. Dumpaz. Pełna. Ja bym chciał, żeby było dziesięć, bo to tak standardowo mongusowo. Dobra, będę klikał byle gdzie, może mi się uda. Dobra, ja... Okej, ja tak jestem. Um. Dobra, speed jest normalny. I patrzę, czy są visual taski. Tak, są. Dobra, to czyli jak jesteś impostorem, to nie można symulować skanu, bo to widać. Mm, słabo. Dobra, to widzimy się już na gier- pierwszej gierce. Nie pierwszej, tylko w sensie jak się rozpocznie, nieważne. Okej, zaczyna się gierka i my będziemy... Zaraz będzie ten napis. Mi się wydaje, że mega fajna czcionka jest. Crewmate'em. Dobra, mi tam pasi, bo... Hmm, dobra, standardowo swipe card. Okej, teraz lecimy dalej. Oj, niechcąco spauzowałam video, ale o to mniejsza. W kafeterii mam emergency meeting, o, oczywiście. No co? To Samsung chyba. Chociaż nie wiem, może Nokia? Napiszcie w komentarzu, jak wiecie. No, dobra. Pisz coś. Dobra. Yy.
Dobra, nieważne, nie chcę mi się. E, o, wyszedł impostor. Dobra, quit. Więc widzimy się w kolejnej grze. Okej, już jest odliczanie i to będzie e, ostatni gameplay. Dałem teraz, że jest dwóch impostorów, no bo czemu by nie? E, na pewno ja nim nie jestem. Tylko muszę iść sweepnąć kartę. Mm, do Medbaya muszę iść. Co jest? Aż po prostu tak, taski zrobione, więc git. Um, ale by się przydało pójść do kafeterii, tego taska tu uploada. Um, tam widziałem, tam widziałem jednego haksiora, więc tak średnio. Electrical zapewne. Um, questions where? Ale to jest takie głupie, że pisać nie można. Medbay, okej. Dobra, to już wiem to. Mi się wydaje, że Honex na stówę. No bo on wstał w tym medbayu, a wczuł jeszcze w ścianie na dodatek. No to... A. No to wiecie, jak jest. Um, to w takim razie się nic nie dowiemy. Ale ktoś liwnął. Więc być może jeden impostor mniej. Nie, nie, dwóch impostor remix. Yy, ja idę tutaj. I teraz robię tutaj uploada. No dobra. Teraz lecę dalej. Tutaj na dół muszę polecieć. No, jak najszybciej postaram się. Jeszcze potem do elektrykala muszę pójść. Ale jeszcze światła najpierw naprawię. Dobrze. Oj. Mm.
Boże, co ja klikam, to nie tu. Dobra, czyli on. Self-report na to wygląda, bo to takie typowe. Yy. No szybciej, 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 szybciej. <laughs> No, pół lobby na niego zagłosowało. Mm-hmm. Tu imposters. Shit. Yy, trochę się boję iść do elektryka, ale będę kamernikiem. Dobra. Wszedł do security. Fill do kamer. Czy, co? Czy idzie do góry? O, kurde, czyli tutaj kill poleci. Okej. I tutaj musiał kill polecieć. No ale ofnęli. Dobra. Idę znowu być kamernikiem, ale najpierw pyk. Pyk. Teraz lecimy na kamerki. Biega do security. No nie dziabno. Więc to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapę w górę. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie kiwi. Więc, yy, więc do następnego. Cześć.